Ostatnimi czasy temat dywagacji odnośnie niezidentyfikowanych obiektów latających przybrał na sile. Tajemnicze światła oraz inne dziwne obiekty na niebie można zauważyć na całym świecie. W Kongresie Amerykańskim są prowadzone przesłuchania odnośnie tego zjawiska. Na dodatek teraz doszedł temat obiektu, czy jak kto woli, komety 3I Atlas, na temat której mówi się, że może to być wytwór obcej cywilizacji. A są to tylko pierwsze z brzegu podane przykłady i można się z tego śmiać lub nie. Aczkolwiek czy zastanowiłeś się chociaż przez chwilę, co by było, gdyby Ziemię naprawdę odwiedziła obca cywilizacja oraz z jakimi konsekwencjami by się to wiązało? Dziś postaram się omówić najbardziej prawdopodobne scenariusze takiego wydarzenia. Zapraszam na odcinek. Jest poniedziałkowy wieczór. Co niektórzy po ciężkim dniu w pracy odpoczywają, oglądając wieczorne wydanie informacji. Nagle pada wiadomość. NASA wykryła olbrzymi obiekt, który właśnie przekroczył granicę naszego Układu Słonecznego. Na razie nie wiadomo, co to konkretnie jest, lecz przykuł on uwagę obserwatorów na całym świecie przez dość niestandardowe zachowania. W internecie zaczynają tworzyć się wszelkiej maści teorie i spekulacje odnośnie tego tajemniczego obiektu. NASA uspokaja, twierdząc, że to zwykła kometa. Ale czy aby na pewno? Mijają 3 miesiące. Nieoczekiwanie obiekt zaczął przyspieszać oraz emitować naprzemiennie zielony, niebieski i czerwony kolor. Obserwatoria kosmiczne na całym świecie z coraz większym zaniepokojeniem przyglądają się temu czemuś, czego nijak nie można przypisać do wcześniej znanym im zjawiskom kosmicznym. Ale ludzie jeszcze nie zaprzątają sobie tym głowy. W końcu mają na głowie problemy dnia codziennego. I co ich obchodzi to, co się dzieje gdzieś tam w kosmosie? Do czasu. Po jakimś czasie tajemniczy obiekt zbliża się w końcu do Marsa. NASA już od dawna wie, co to jest, lecz póki co nie chce wzbudzać paniki wśród ludzi. Lecz z dnia na dzień obiekt o zmieniających się barwach zaczyna być coraz bardziej widoczny z ziemskiego nieba. Dłużej nie da się ukryć prawdy. Zostaje zwołane nadzwyczajne spotkanie w siedzibie ONZ, a na nim zapadają decyzje o natychmiastowej ewakuacji elit do podziemnych schronów. A zwykli ludzie? Oni jak zwykle zostaną na lodzie.
W końcu zostaje podane do publicznej wiadomości. Statek obcej cywilizacji leci w kierunku Ziemi i w ciągu 72 godzin dotrze na naszą planetę. Wybucha panika na całym świecie oraz panuje kompletna anarchia. Instytucje państwowe takie jak policja, wojsko oraz szpitale przestają działać. Wszystkie religie na całym świecie reagują skrajnie na tą wiadomość. Jedni zbierają się w kościołach, synagogach oraz w meczetach, a inni przeżywają kryzys wiary. W końcu wybija godzina 0. Monstrualny statek obcych najpierw wchodzi w naszą atmosferę, żeby potem zawisnąć nad Paryżem. Ludzie z przerażeniem patrzą w górę i nie wierzą, że to się dzieje naprawdę. Przecież takie obrazki widywali co najwyżej w filmach, a teraz stało się to rzeczywistością. Oczywiście w tym momencie nasuwa się pytanie, co się wydarzy dalej? Jakie obcy mają wobec nas zamiary? Chcą nam pomóc? Zniewolić? Czy może nawet unicestwić?
Scenariusz pierwszy.
Obcy są pokojowo nastawieni w stosunku do rodzaju ludzkiego i chcą nam pomóc się rozwinąć w każdym aspekcie życia. Przekazują nam zaawansowaną technologię, która daje nam niespotykany dotąd przeskok cywilizacyjny w przód. Dostajemy również wiedzę medyczną, która w końcu pozwala nam się uporać ze wszystkimi chorobami, które dotąd trapiły ludzkość. Znikają również głód oraz nierówności społeczne na całym świecie. Śmierć też już nam nie jest straszna, gdyż w końcu dożywamy kilkuset lat, zachowując przy tym młodość. Możemy też w końcu podróżować międzygwiezdnie, a być może nawet międzygalaktycznie. Do tego dochodzi darmowa energia, która jest czerpana między innymi z naszej gwiazdy, czyli ze Słońca. Religie całego świata stają się reliktem przeszłości, no i w końcu zaczynamy rozumieć wszechświat. Brzmi jak sielanka, co nie? No to teraz przedstawiam wam bardziej negatywne scenariusze, a jest ich sporo.
Scenariusz drugi.
Zostajemy podbici i zniewoleni przez obcą cywilizację. Ludzkość na początku próbuje się bronić przed najeźdźcami z kosmosu, lecz nie mamy najmniejszych szans z ich technologią. Nasza broń w porównaniu z ich to tak jak próbować, jadąc na rowerze trzymając patyk w ręku, zaatakować cały batalion wojsk wyposażony w najnowocześniejszą broń.
Ci, co jakimś cudem zdążyli uciec, chowają się w lasach, jaskiniach lub gdzieś głęboko pod ziemią. Od tego momentu życie na naszej planecie stało się istnym koszmarem. Ale w sumie to w jakim celu obcy mieliby nas podbijać? Do różnych prac? Przecież mogliby mieć na to bardziej wydajne sposoby niż ludzka siła robocza. Na przykład do wydobywania różnych zasobów z ziemi mogliby mieć ultra zaawansowane roboty, które by pracowały 1000 razy bardziej efektywnie niż ludzie. A może by nas hodowali, jak my hodujemy świnie, krowy czy choćby kurczaki, żeby na samym końcu nas zjeść. Też mogliby chcieć po prostu zamieszkać naszą planetę, gdyż odpowiadałyby im zastane tutaj warunki do życia. Tylko teraz pytanie brzmi, co by się stało wtedy z nami? Skończylibyśmy w jakichś rezerwatach? Czy jeszcze w dużo gorszy sposób? W tym temacie możemy dywagować bez końca, lecz sami musicie przyznać, niezbyt jest to dla nas optymistyczny scenariusz. Ale idźmy dalej.
Scenariusz trzeci. Obcy zamiast brać nas w niewolę, to po prostu nas się pozbędą.
W ich ocenie możemy być realnym zagrożeniem zarówno dla nich, jak i dla innych cywilizacji. Nasza agresja oraz ciągłe parcie do wojen mogą okazać się czynnikiem decydującym, żeby nas unicestwić. W sumie ten scenariusz ma nawet ręce i nogi. <laughs> Bo sami musicie przyznać, rodzaj ludzki potrafi sobie zgotować marny los na własnej planecie. A co dopiero jakbyśmy mogli się rozwinąć do tego stopnia, że możliwe byłoby podróżowanie po całej galaktyce, albo i dalej. <laughs> Serio myślicie, że rządzący naszym światem dla swoich chorych korzyści nie zaczęliby siać fermentu na innych planetach?
Wystarczy przytoczyć los rdzennych Indian w Ameryce
lub wstrzynanie co rusz nowych konfliktów zbrojnych dla złóż, na których można położyć łapę i czerpać z tego zyski. Więc jeśli masz wyobraźnię, to wyobraź sobie, jakie piekło nasi mogliby zgotować odkrytej mniej zaawansowanej cywilizacji od nas. Więc podsumowując, wcale nie niemożliwy byłby taki obrót wydarzeń, że dla dobra ogółu na wszelki wypadek by nas po prostu obcy usunęli z mapy wszechświata.
Scenariusz czwarty.
Mogłaby nas też spotkać bardziej lajtowa wersja wydarzeń względem poprzedniej.
Przywódcy światowi, przekonawszy się o tym, że obcy nie chcą nas pozabijać, to wyszliby z bunkrów i pierwsze co by zrobili, to by się pogryźli między sobą. Oto który kraj ma jako pierwszy nawiązać kontakt z przybyszami z kosmosu. Po czym rozpętaliby oto wojnę, a tak zwani kosmici, widząc do jakiego domu wariatów przylecieli, po prostu by odlecieli dalej i tyle by z tego było. Scenariusz piąty. Po przybyciu obcych na naszą planetę mogłoby się okazać, że przywieźli ze sobą jakieś wirusy, na które rodzaj ludzki nie jest odporny i po prostu by nas one zdziesiątkowały, a nawet doprowadziły do wymarcia wszystkich gatunków na naszej planecie. Chyba że obcy mieliby na to antidotum, bo w innym przypadku byłoby nieciekawie. Podsumowując, jak sami zauważyliście, scenariuszy zderzenia się ludzi z obcą cywilizacją jest co niemiara. Nieważne, która opcja okazałaby się prawdziwa, jedno jest pewne. Po takim wydarzeniu nic już nie byłoby takie samo oraz na zawsze obróciłoby to los rodzaju ludzkiego o 180 stopni. Która wersja przemawia do ciebie najbardziej? A może masz jakąś własną? Podziel się tym w komentarzu. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka oraz zapraszam na kolejne. Trzymajcie się. Hej.